Tell me, what's a timberman want with being a wickie?
Just looking to earn a living, just like any man. Starting new.
Five weeks? Two days? Help me to recollect.
Witamy w kolejnym odcinku podcastu TheBait. Znowu o filmach. Tym razem będziemy rozmawiali o Rocketmanie i o...
I o Lighthouse.
No więc tak. Eee, z czego zaczynamy?
Zacznijmy od cięższego.
Lighthouse.
O Lighthouse.
Super, podoba mi się. No więc Lighthouse to jest nowy film Roberta Eggersa, który nakręcił wcześniej tylko jeden film, to jest jego drugie dzieło. Pierwszy film to była Czarownica, bajka ludowa z Nowej Anglii.
Tak jest.
Eee, nie wiem, czy widziałaś?
Nie widziałam, opowiadałeś mi o niej.
No, na pewno. No i o tyle, o ile Czarownicą samą nie byłem w stu procentach kupiony, tak Lighthouse jest moim zdaniem genialny i bardzo mi się ten film podobał. Bardzo, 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 bardzo.
Mhm.
No.
Aż tak, że film jeszcze nie miał zwykłej premiery, a byłeś już na nim dwa razy w kinie, więc mogę pogratulować <laughs> frekwencji.
Tak, tak, tak. <laughs> Planuję trzeci <laughs> na premierze.
Nice. A kiedy jest premiera? Taka oficjalna?
dwudziestego dziewiątego. No, no.
Więc dzisiaj robimy prawdziwą recenzję premierową. Pierwszy raz w historii podcastu.
Więc tym razem nie będzie spoilerów na temat tego filmu. No i ale już przechodząc do rzeczy. To tak, Lighthouse jest filmem o dwóch mężczyznach, którzy doglądają latarni morskiej daleko od brzegu na jakiejś opuszczonej, małej, samotnej wysepce. I tak naprawdę tyle. Film cały polega na tym, że są na tej wyspie, doglądają latarni morskiej i powoli popadają w szaleństwo i odchodzą od zmysłów i dużo się dzieje pomiędzy nimi. Więc spokojne, yy, aż by się chciało <laughs> powiedzieć obyczajowe kino, ale zupełnie nie.
Mm, nie przesadzajmy, nie przesadzajmy.
<laughs> No.
To yy, oficjalnie jest klasyfikowane jako dramat i horror.
Mhm.
I w zasadzie to się zgodzę.
Ja bym jeszcze do tych gatunków yy, dorzucił podgatunek do horroru cosmic horror. I wtedy mi pasuje.
Niech tak będzie, to jeszcze wytłumacz, co to jest, bo nawet ja już zapomniałam.
Okej. Chodzi o... Jeżeli ktoś, ktokolwiek czytał Lovecrafta, albo miał, znaczy na pewno miał jakąkolwiek styczność z Lovecraftem, to to jest właśnie cosmic horror, czyli horror zajmujący się rzeczami poza ludzkim zrozumieniem, jakimiś potężnymi siłami, których człowiek po prostu nie jest w stanie ogarnąć, a mimo to mają wpływ na jego życie i go przerażają.
Mhm. Okej.
To jest często, często powielany czy wykorzystywany motyw w science fiction, pustka kosmosu i tak dalej, i tak dalej.
Tak więc, więc zapre- zaplecze teoretyczne mamy ze sobą, teraz o samym filmie.
Tak, yy, no i w temacie Cosmic Horror, bo może od tego zaczynając, to jest pierwszy film jakby, w który... Nie jest to oczywiście ekranizacja Lovecrafta w żadnym wypadku, ale to jest pierwszy film, który mógłby być ekranizacją Lovecrafta i byłbym z niego zadowolony. To znaczy próby przeniesienia wcześniej tego typu literatury na ekran filmowy nigdy mi się nie podobały i nigdy nie wychodziły moim zdaniem dobrze, a to jest pierwszy film, który rzeczywiście to robi. I robi to dwiema rzeczami moim zdaniem. Po pierwsze, maksymalnie mało odpowiedzi. Film po prostu bardzo mało widzowi pokazuje, mówi i odkrywa.
Mhm.
Druga rzecz to starodawnymi metodami po prostu wizualnymi.
Tak, zgadza się. Generalnie jakby poza tym, że ten film wizualnie jest dość starodawny, to tak efektami również. W sensie to mi często przypominało, nie wiem, jakiś gabinet doktora Caligari albo psa andaluzyjskiego, jakieś takie właśnie klimaty.
Hmm. Tak, tak, dokładnie.
No i przez to on jest tak podwójnie przerażający w tych momentach, bo no jakby do innego kina grozy widz taki standardowy jest powiedzmy przyzwyczajony, więc to jest takie totalnie odstrzelone od rzeczywistości, takie podwójnie creepy.
Mhm. Zabawne, że zatoczyliśmy kółko i generalnie y, stare, czarno-białe filmy nakręcone z ucinaniem, ucięciem boków.
Mm.
Nie pamiętam, jaki jest dokładnie format, ale y, w każdym razie tego typu stare wizualne filmy wydają nam się w tej chwili świeże i nowe i kompletnie jakby oryginalne i innowacyjne.
Zgadza się.
Y, no, retro wraca do mody.
No cóż.
W każdym razie efekt jest bardzo dobry. Y, A a propos tego, co mówiłaś, że jakby po staremu i okej, generalnie mogłoby się wydawać, że skoro film jest po staremu, skoro jest dwóch aktorów, to budżet byłby bardzo mały. A nieprawda, budżet filmu był całkiem duży. I to <laughs> dlatego, że tego dowiedzie, to jakby o tym dowiedziałem się na spotkaniu na American Film Festival z producentem po, po seansie. Reżyser, czyli Robert Eggers, jest bardzo niekompromisowym <laughs> człowiekiem. <laughs> Jak sobie wymarzył swoją latarnię morską, to uznał, że skoro żadna z dostępnych, istniejących latarni morskiej nie spełnia jego wizji, wybudowali latarnię morską na potrzeby filmu.
Wybudujemy? No proszę.
Zresztą dwóch aktorów głównych też nie jest najtańszymi aktorami na świecie.
Mhm. Pewnie kręcili też na taśmie filmowej, a nie cyfrowo.
No. Oczywiście.
Nice.
<laughs> No, ale efekt jest bardzo dobry, więc dobrze, że nie szli na kompromisy. Yy, wszystko jest w, yy, nakręcone w rzeczywistych, ciężkich warunkach.
Mhm.
To znaczy,
Tam naprawdę było morze i naprawdę był sztorm.
tak, tam, tam się wszystko działo naturalistycznie.
Więc wygląda dość autentycznie, to prawda.
Jest to tym bardziej imponujące, jakby jeżeli się wie, że aktorzy czasami występują w kadrach nadzy praktycznie, czasami w grobach, za- zasypywani ziemią i w innych różnych, wyjątkowo nieprzyjemnych okolicznościach.
Mhm.
Także szacun dla nich.
Nice.
No ale właśnie, o aktorach w filmie, bo aktorsko jest to, to jest moim zdaniem no, arcydzieło.
Mhm.
Willem Dafoe pierwsze skrzypce, okej, ale Robert Pattinson też jest doskonały i zresztą uwielbiam tego aktora. Czemu tak, taka mina?
Tam grał Robert Pattinson?
Tak.
Kogo?
Tak, no, tam jest dwóch aktorów. <laughs>
No, to nie starego, nie?
No nie. No widzisz.
Jak to życie idzie do przodu? O kurwa!
A widziałaś go w czymś po, po tych fiaskach Twilightowych?
Chyba nie.
No właśnie. A Pattinson zrobił sobie potężny rebranding po Twilightie i się tak odkuł i jest teraz no, genialnym aktorem.
Ciężki szok.
No, no widzisz.
Wow.
Eee, więc tak. Dzięki temu, że film jest w stu procentach skupiony na tych dwóch postaciach i dzięki temu, że jest dwóch doskonałych aktorów, którzy, którzy się w nie wcielają, no efekt jest taki, że po prostu pomiędzy postaciami jest żywa, sensowna relacja, w której się mnóstwo rzeczy dzieje, ona się jakby kilkakrotnie zmienia w trakcie filmu i zachodzą, jakby ich relacja reaguje na wydarzenia i jest po prostu podręcznikowo doskonale zrobiona i cudownie się wpasowuje w scenariusz i idzie sinusoidą po prostu do samego końca po ich szaleństwie.
Mhm.
Więc to jest jedna z rzeczy, która mi się najbardziej w filmie podobała. No i właśnie, samo popadanie w szaleństwo, bo to jest też jeden z lepszych filmów moim zdaniem o po prostu o tym, że komuś odpierdala, mówiąc prosto.
Mhm.
Bohaterowie odchodzą od zmysłów, nie wiadomo do końca filmu i tutaj też jakby mowa o tym braku odpowiedzi, bo tak naprawdę nie wiadomo przez cały czas, któremu z nich, jakby który, który z nich oszalał, może obo, obaj oszaleli, może żaden, jakby...
No tak, tak. To jest film właśnie, w którym pojawia się dużo takich historii i dużo pytań i one tak do końca nie zostają zupełnie rozwiązane, więc trzeba się z tym trochę pogodzić, że to nie będzie tak, że, że, że nagle na koniec...
Mhm.
A. Na koniec nie wiem, co będzie, bo nie mieliśmy robić spoilerów.
Tak, tak.
Tak.
No bo możemy jakby, wiadomo po prostu tyle, że większość pytań zostaje bez odpowiedzi w czysto Lovecraftowym stylu i to idzie moim zdaniem na dobre.
Zgadza się. Właśnie jeśli chodzi o Lovecrafta, to jest takie najbliższe chyba porównanie, bo jest dużo takich scen, yy, postaci też jakby na to nie patrzeć, odstrzelonych totalnie od, rzeczy- od rzeczywistości w takim, nie wiem, creepy, czarno-biało, jakimś wizualnym stylu.
Tak nawet wizualnie jakby nawiązujących do, do Lovecraftowych jakby klimatów, no.
No właśnie, o to mi najbardziej chodzi, zgadza się.
Mhm.
No tak.
No, ale jak już o wizerunku, to jeszcze postaci, bo y, dwójka bohaterów głównych jest y, marynarzami i mówią w dziewiętnastowiecznym czy osiemnastowiecznym. Y, tak, dokładnie.
Slangu marinistycznym. Nie wiem, czy to jest taka profesjonalna nazwa, ale brzmi dobrze.
Po prostu le- lećmy z tym dalej. <laughs> W każdym razie i w życiu bym nie sądził, że ktokolwiek jest mi w stanie zaprezentować postać będącą tak mocną parodią samej siebie, jak postać, którą Willem Dafoe gra, takiego starego marynarza, który po prostu no, no, no mówi slangiem najbardziej typowym i komicznym, jaki sobie umiem wyobrazić.
Mhm. Wszystkie opowiastki to też są opowiastki marynarskie, które gdzieś się tam toczą w czasie filmu.
Tak, tak, tak. I że to wszystko będzie upakowane w dramat slash horror i będzie jakby na miejscu i zupełnie nie będzie mi jakby mnie gryzło i mi przeszkadzało.
Mhm.
No niesamowite to było, tym bardziej, że film właśnie mimo tego całego mroku, mimo tej, tego całego jakby elementu Lovecraftowskiego i tych, tego, że po prostu jest cały taki troszeczkę niepokojący i creepy, przerażający momentami, tak, ma mnóstwo y, jakby humorystycznych fragmentów i takich właśnie rozładowujących napięcie momentów.
Rozładowuje napięcie. Mhm. To prawda. One są takie czasami, mo- znaczy momentami dość prymitywne, ale pasujące do faktu, że obcujemy z marynarzem, który sam w sobie też jest dość prosty.
Tak, tak, tak. Ani razu mi to jakoś nie przeszkadzało. A jak już wiemy z poprzednich odcinków, bo już parę razy, już to, to jest co najmniej trzeci raz, kiedy wspominamy o rozładowywaniu napięcia i o wrzucaniu elementów komediowych, to to jest moim zdaniem jedna z jakby...
True?
No ja jestem ostatnimi czasy po prostu w tym zakochany, jak reżyser potrafi to w zręczny sposób wkomponować jakoś w historię, także ona nic na tym nie traci, a film się po prostu znacznie przyjemniej dzięki temu ogląda.
Mhm. Prawda.
No, więc co jeszcze o Lighthouse? Yy, scenografia przepiękna, no w wyniku bezkompromisowości reżysera jakby cała sceneria jest, jest też doskonale dopasowana do obrazu. Wszystko jest historycznie poprawne do okresu, tak po prostu co do joty. No łącznie zresztą z językiem, które, którego też aktorzy musieli się uczyć bardzo długo.
Mhm.
I wymagało to sporo badań, bo ich jakby akcenty też się różnią. To nie jest tak, że oni obo, obaj mówią w tym samym żargonie, dialekcie, slangu.
No tak, tak, tak.
Oni mają jakby odrobinę różne, różne, nie wiem, maniery, jeśli chodzi o wysławianie się.
No tak, ale to było słychać, że stary marynarz mówi znacznie inaczej niż młody marynarz. W sensie, no, zdecydowanie była różnica.
No tak, tak, tak. Z dwóch różnych języków musieli się nauczyć.
No, ja, mi się film podobał, trochę chwilę na nim przysnęłam i był dość ładny wizualnie, był momentami straszno.
Okej.
No, nie wiem, mm. Ja wiem, że ja znowu powiem, że ja za ambitnymi filmami to tak nie bardzo, ale no, no ja trochę nie bardzo. W sensie miło to było, żeby tak pójść i się trochę odchamić, ale,
Okay. <laughs>
ale no, No, tak raz na jakiś czas.
Nie, przyznaję, że Lighthouse nie jest, że tak powiem, nie jest dobrym wprowadzeniem do tego typu kina, to znaczy, no to nie jest... Dużo jest filmów, że tak, no jak, jak ty to określiłaś? Bo nie chcę używać ambitniejszych, bo to brzmi na, jakby mi to zawsze jakby zajeżdża snobizmem.
Tak właśnie powiedziałam. <laughs> Tak.
Tak? Aha, no dobra, no to powiedzmy, że ambitniejszych.
Możemy to też nazwać, że to są filmy odchamiające.
Odchamiających, okej. Typu na przykład Parasite, które mimo wszystko są bardzo jakby przystępne i oferują takie łatwe wejście w, powiedzmy, trochę bardziej ambitne kino. W każdym razie Lighthouse nie jest najlepszą jakby wejściówką do, do tego typu filmów, jeżeli się nie jest jakby fanem tego typu kina, ale jest doskonałym filmem samym w sobie i jeżeli ktoś tego typu filmy lubi, no to no dla mnie to jest, nie wiem czy nie najlepszy film roku.
No trudno.
Jeszcze muszę się y, trochę z tym przespać, obejrzeć trzeci raz, ale, ale powoli y, jakby dorastam do tego, y, do takiej oceny.
Mocno. Mhm.
No więc co? Jeszcze jedna rzecz.
No.
Spojrzałem szybko w notatki. Yy, to znaczy symbolika w filmie, która jest wszechobecna. Jeżeli ktoś lubi małe szczegóły dopinające jakby w klamrowej yy, kompozycji, dopięte na końcu i to, że jakby wszystkie małe szczególiki znajdują swoje, swoje odpowiedniki i mają sens, to pod tym względem film też jest no, raczej, raczej przyjemny, bo jest tego sporo.
Kompozycji.
I jak ktoś będzie oglądał, yy, ciężko jakby będzie, nie zabrzmi to jakby miało wiele sensu bez spoilerów, ale yy, producent zapewniał, że w trakcie kręcenia tego filmu nie ucierpiała ani jedna mewa.
Tak jest. O, to gdzie ten naturalizm, kurwa mać?
No widzisz. <laughs> No dobrze, yy, czyli co? Tyle o Lighthouse.
Tyle o Lighthouse.
My name is Reginald Dwight.
Reggie! Reginald. That's my granddad's name.
So how does a fat boy from nowhere get to be a soul man?
You gotta kill the person you were born to be in order to become the person you wanna be.
I'm thinking of changing my name to Elton. But that's my name. Yeah, I know.
Następny film to jest Rocketman, czyli film biograficzny, muzyczny o karierze Eltona Johna. Film, który został wyreżyserowany przez Dextera Fletchera, e, tego samego, który brał udział w produkcji Bohemian Rhapsody. Więc to, to nie jego, w sensie z niejednego filmu muzycznego chleb już jadł, czy coś takiego.
Mm.
Filmy muzyczne to jego chleb powszedni, I guess. Nie wiem, czy tego szukałaś, ale
Nie, to moje, moje było lepsze. Wracając. E, no, film o, film o Eltonie Johnie. Ja na wstępie powiem, że problemy z tym filmem miałam dwa. Pierwszy jest taki, że mimo, że gdzieś się tam interesuję dość mocno muzyką e, i Eltona Johna znałam powiedzmy z tych największych przebojów, to zawsze muzycznie był mi dość daleko. W sensie nigdy mnie jakoś szczególnie jego muzyka nie, nie ujmowała.
tak samo u mnie.
E, więc siłą rzeczy mniej interesowałam się jakby jego historią, więc przez to nie mogłam sobie wyłapywać takich smaczków, jak na przykład w Bohemian Rhapsody właśnie. W sensie, no w takim, że, że jednak jak się kogoś bardzo lubi i się jego historię zna, to znacznie przyjemniej się film ogląda, bo możesz sobie powyłapywać, gdzie tam się y, scenarzyści na przykład machnęli, a gdzie nie, a, a co zostało ujęte, a co nie. A drugi problem mam z tym filmem taki, że ten film znacznie bardziej podobał mi się jako film muzyczny niż musical, którym był, a przede wszystkim wychodzę z założenia, że filmy muzyczne trzeba oglądać w kinie. Akurat premiera Rocketmana w kinie gdzieś tam mi umknęła i, i, i widziałam go już w warunkach domowych, czytaj po spartańsku na laptopie.
Mm.
No i to było... Ja jestem świadoma, że słaby film muzyczny, znaczy powiedzmy średni film muzyczny w kinie staje się dobrym filmem muzycznym, a doskonały film muzyczny w kinie po prostu jest bardzo dobrym filmem muzycznym w każdych innych warunkach. No, więc sądzę, że sporo na tym stracił generalnie, w sensie na oglądaniu w, w, nie w kinie.
Okej. Ale w każdym razie już wiemy, że nie był to doskonały film muzyczny.
E, to prawda, to nie był doskonały film muzyczny i tak jak mówię, ten film był okej, jeśli chodzi o film muzyczny jako film muzyczny po prostu, ale film bardzo starał się być musicalem, w sensie nie oddawać w taki dokumentalny sposób życia Eltona Johna, tylko to zrobić w jakiś sposób artystyczno, ciekawo, bardziej interpretacyjny, coś takiego.
Mhm.
Eee, tylko że te momenty musicalowe były, nawet jak koncept na nie był spoko, to wykonanie uważam, że było dość słabe. W sensie wszystko w tym było tak bardzo mało ciekawo, chwytająco za serce. W zasadzie nie wiem dlaczego...
Ja, jakby ja się nie czułem w ogóle chyba wciągnięty w ten film na żadnym etapie. Jedyne, co mnie przekonywało jakby i sprawiało, że jakkolwiek, jakiekolwiek emocje w to zainwestowałem, to był y, aktor, który się wcielił w Eltona Johna,
Tak, uważam, że w ogóle świetny dobór kolesia. To znaczy z filmami muzycznymi jest tak, że rzadko czuję się...
który ma imię Taron Egerton i znamy go z y, chociażby Kingsman.
To jest ten sam? Dzień zaskoczeń, wiedziałam, że go skądś znam. O, o właśnie tak.
O. Przez chwilę miałem mówić, że taktycznie wybrałaś film, bo teraz ja będę mówił o tym, jakim to jestem wielkim troglodytą, bo oczywiście nie widziałem Bohemian Rhapsody i tak dalej, ale jedno. <laughs>
Ło, dlatego już mi się podoba ten film dwa razy bardziej. Obejrzyjcie tak akurat ten ziomek z Kingsman.
Dobra, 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 powoli.
Eee, wracając.
Aktor został fajnie dobrany, bo, tak jak mówię, rzadko się...
Zupełnie się nie zgadzam.
Tu cicho bądź na chwilę.
Dobra.
Tak jak zwykle ciężko jest dobrać aktora do roli osoby, która kiedyś istniała naprawdę, nie? W sensie, no, powiedzmy, że to w przypadku filmów muzycznych jakkolwiek y, udało się z...
Rami Malekiem?
Tak, w postaci Freddiego Mercury'ego, to uważam, że było coś okej i to było takie, że no czuło się, że tak jakby się oglądało tego Freddiego Mercury'ego.
Ale nawet nie w muzycznych, no. Z najnowszych przykładów chociażby Gary Oldman jako Winston Churchill był doskonały.
Tak, tak, no jakby mówię dlatego, że rozmawiamy teraz o filmie muzycznym, nie, ale no tak, no zasada tyczy się wszystkich postaci prawdziwych.
Okej.
O.
Mhm.
I, i tutaj jakby, no średnio było czuć, że aktor jest Eltonem Johnem. Mimo że to podobieństwo gdzieś tam było, bo młody Elton John nie wyglądał aż tak niepodobnie, po prostu średnio się to czuło.
Okej, no. No właśnie.
Yy, ale ja go po prostu bardzo lubię jako aktora i, i uważam, że jest po prostu jako aktor taki bardzo, nie wiem, uroczo, miło, przyjemno.
No, jak to mają przystojniaczki z czerwonego dywanu, no.
No to on właśnie nie jest tak typowo przystojny. No nie.
Słucham, ta kwadratowa szczęka, daj spokój.
Jezus, tobie kwadratowa szczęka to jest definicja.
Jest typowym, jest typowym przystojniaczkiem.
Ach.
Yy, ja z, to, z, jakby z tym castingiem miałem duży problem, bo nie, nie, nie miałbym problemu, jeżeli oni by się do tego w filmie nie odnosili.
Bullshit.
Ale w momencie, w którym w filmie masz scenę, gdzie siedzi sobie właśnie taki kanciastoszczęki przystojniaczek z czerwonego dywanu, hollywoodzki aktor, no akurat nie hollywoodzki, bo brytyjski, ale no wiadomo, o co chodzi. I w tej samej scenie inne postaci w filmie odnoszą się do tego, że on jest brzydki i ma urodę, która mu w ogóle nie pozwoli być rock'n'rollowcem, no, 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 no nie, no to po prostu nie ma sensu. I jeżeli by sobie odpuścili te, te teksty i udawali, że po prostu Elton John był przystojny, spoko, okej, mogliby w to pójść.
Ale,
Ale nie można mieć jednego i drugiego.
ale akurat uważam, że wcale nie był specjalnie przystojnie przedstawiony aktor roli Eltona Johna przez...
No, bo miał brzydkie, bo miał brzydkie peruki, ale no było widać, że jest, że jest ładny, no i przystojny, moim zdaniem.
Ale no generalnie w sensie...
Nie wiem, mi to przeszkadzało.
No, w momencie jak już zaczynał łysieć, w momencie jak już zaczynał się lekko staczać, to wcale nie był ładny, jeśli mam być szczera.
No dlatego, że był wyłysiały, no.
No kurwa, właśnie mówię, że nie tylko włosy chodziło, dobra.
No nie wiem, ja, ja, ja miałem bez przerwy wrażenie, może to jest dlatego, że po prostu widziałem aktora, a nie postać graną, ale miałem wrażenie bez przerwy, że pod makijażem i pod peruką po prostu widzę, no, przystojnego aktora, który próbuje udawać, że jest brzydkim aktorem. To ja bym, ja bym wolał, jakby po prostu częściej w takich filmach kastowali brzydszych aktorów.
To ja tak nie miałam. Nie, to, to ja się nie zgadzam, lubię oglądać ładnych aktorów. A, yy, B, w ogóle się nie zgadzam, że, że ten... W sensie w ogóle nie czułam tego, że...
Może ja się po prostu jakoś za mało, za mało, za mało byłem przekonany do, do postaci i tak jak już mówiłem, widziałem aktora, a nie postać.
Nie wiem. Ja byłam przez pierwszą, tak nie wiem, jedną trzecią filmu. Do momentu, aż oni nie zaczęli robić jakiejś tam większej kariery, to jakby czułam tego Eltona Johna, powiedzmy. Potem już było coraz gorzej. No i tak przy końcówce to już ten film przestawał mnie interesować, jeśli mam być zupełnie szczera. Jakby ten, ta pierwsza część filmu uważam, że była najsympatyczniejsza, taka najbardziej wciągająca. Było, było w niej najwięcej takich, no jakkolwiek chwytających za serce scen.
Mhm.
Tak jak ta scena przy pianinku, gdzie on w końcu tworzy razem z, ze swoim przyjacielem ten pierwszy wielki przebój. I to było miłe i to był jedyny raz, kiedy miałam ciary w trakcie tego filmu. No. Eee...
Ja ciar nie miałem, ale też mi się ten początek podobał, to prawda. Hmm.
Bardzo jestem tym filmem rozczarowana, no może nie bardzo, ale jestem rozczarowana na stopniu wizualnym, czego bym się nie spodziewała.
Mówisz o, o, o kostiumach, o scenografii, o zdjęciach.
No właśnie o wszystkim po trochu, to znaczy miałam problem z tym moment, z tymi momentami, gdzie śpiewali, a nie wiem, zupełnie nie czułam tych scen, totalnie, absolutnie uważam, nie wiem, były jakieś tak mdłe, tak, tak nijakie.
Mhm. No, no właśnie, ja mam wrażenie, że to był, to była wina po prostu zdjęć i tego, że ten film i w jakby tym, czym był tak naprawdę i tym, co sobie założyli na poziomie scenariusza i tym, jak go nakręcili, był po prostu bezpieczny i nudny i nieciekawy niestety, bo jakby scenariuszowo patrząc, to jest kolejny film o self-made manie i kolejny mit o tym, jak to no, najważniejszy jest ten jeden artysta, który to wszystko robi i jakby, no, no nie wiem,
Tak, ale... Ale bezpieczny film na tym poziomie to byłby film taki właśnie reportażowy, powiedzmy, w sensie taki bez takich odjazdów, że śpiewają piosenkę, jak on wpada do basenu i śpiewają tę piosenkę na dnie basenu. To byłyby, nie wiem, cztery przebitki z koncertu, z, z których każda by trwała po dziesięć minut.
to byłby leniwy. O.
To byłby leniwy i bezpieczny film, bo ten film mimo wszystko miałby dobry odbiór, bo ludzie, i ja również jestem w tej grupie odbiorców, lubią słuchać muzyki w kinach i lubią słuchać muzyki na koncertach i generalnie to, się, to, to było dla mnie duże zaskoczenie w Bohemian Rhapsody, że można zrobić, nie wiem, dwudziesto-trzydziestominutową scenę koncertu, Live Aidu w tym w momencie.
Mhm. Nie, okej, czuję się przekonany. Nie tyle bezpieczny, co no po prostu jak dla mnie mało ciekawy, no.
No tak, tu się zgadzam.
Mało ambitny.
W sensie mam wrażenie, że można to było zrobić lepiej i można to było zrobić znacznie lepiej i to jest taki lekki zgrzyt. Szkoda mi tego filmu trochę pod tym względem.
Przede wszystkim ciekawi.
No.
No bo y, poza tym, że okej, już i tak dobrze, że ktoś się sili na... Y, uważam za sam pomysł, żeby zrobić tego typu film jako musical.
I jakby pokazywać, robić właśnie go nie czysto reportersko, to już jest i tak bardzo dobrze, bo mam wrażenie, że dużo filmów o muzykach jest w ten sposób właśnie tak. bezpiecznie robione i to było spoko, więc pomysł super, ale no z wykonaniem trochę gorzej, bo tak naprawdę to te wszystkie sceny terapii, wracania do jego dzieciństwa i jakby uzasadniania jego i jego akcji i decyzji, no były moim zdaniem po prostu tanie.
Ja mam wrażenie, że ktoś to fajnie rozpisał w scenariuszu, ale potem jak przyszło do realizacji, to nagle się okazało, że nie za bardzo wiemy, jak zrobić dzieciaka grającego na pianinku na dnie basenu i trochę pojawił się problem i dlatego to po prostu no zrobili, ale wyglądało to dość słabo, tak uważam.
Nie no, to zrobili w końcu, nie? No.
Yy...
Nie, mnie generalnie, tak jak mówisz, film na żadnym poziomie nie zachwycił niczym. Był po prostu przeciętny we wszystkim.
No mnie zachwyciła tylko ta jedna scena, o której wspominaliśmy. Motyw, który mi się podobał, to było I'm Still Standing na końcu, które było...
Tak, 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 to mi się podobało. Dobra.
Wiedziałam, że ci się będzie podobało, yy, które było poskręcane, znaczy przemontowane z oryginalnym teledyskiem, czyli był wklejony e, nowy aktor pod ten mie- miejsce, gdzie był Elton John i ktoś fajnie nawet zrobił porównanie oryginału z, z tym.
Super było. Mhm. Bardzo mi się podobało I'm Still Standing. Yy, podobał mi się też właśnie ten moment z Your Song, nie?
Mhm.
Generalnie niektóre jakby momenty muzyczne były spoko, ale większość była taka po prostu...
Ja myślę, że właśnie jakby dużo odbiera nam z tego filmu fakt, że my nie za bardzo lubimy twórczość Eltona Johna jako taką. No bo tak generalnie po prostu bywa, no filmy muzyczne słucha się, znaczy ogląda się głównie też dla muzyki, nie?
Możliwe, możliwe. Okej.
No.
No właśnie, ale ja bym powiedział, że yy, tak jak na początku mówiliśmy, wybitny, czy tam jakby wybitny film muzyczny to byłby taki, na który można pójść nie znając tego muzyka, nic nie wiedząc o jego twórczości, czy nawet jej nie lubiąc i nadal się na nim dobrze bawić, bo jest po prostu dobrym filmem, a nie dobrym yy, jakby, nie wiem, koncertem z elementami filmowymi.
Mhm. Nice. W sensie... Tylko nie wiem, o kim robią teraz albo robili e, film muzyczny, na którym, m- który można by zobaczyć, a kogo, kogoś, kogo nie znamy albo nie lubimy.
Może, nie wiem. No właśnie problem w tym, że jak się nie zna albo nie lubi, to się nie, nie idzie i nie ogląda tych filmów.
Netflix, Net, Netflix robi chyba o Taylor Swift, ale ja znam i lubię. Ale ty nie znasz i nie lubisz.
Ja, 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 znaczy znam, ale nie lubię, więc możemy sprawdzić tą hipotezę. <laughs>
O. Dobrze.
Nie wiem, czy, nie wiem, czy chcę, ale no powiedzmy.
No cóż.
<laughs> Czyli co, Rocketmana chyba zamykamy, bo już schodzimy na inny temat.
Zgadza się. Tak, już się robi off-top.
Także generalnie Rocketman po prostu y, kolejny film o muzyku z trochę ciekawszym założeniem, ale niestety wykonaniem raczej przeciętnym.
Niemniej film dość przyjemny, po prostu.
Jak ktoś bardzo lubi Eltona Johna, to na pewno się będzie dobrze bawił. Bye!
Pa.